Witam Państwa. Od paru lat, jak lipiec zaskakuje nas coraz mocniej zmianami pogody, ulewy, burze, powodzie, a dziś także trąby powietrzne. To najbardziej groźne zjawiska, których niestety nie da się przewidzieć. Miejmy jednak nadzieję, że w najbliższym czasie natura będzie dla nas bardziej łaskawa. Groźny front już opuszcza Polskę, a jego miejsce zajmują kolejne, tyle że bardziej łagodne. W nocy na ogół sucho i spokojnie, gdzieniegdzie tylko początkowo niewielki deszcz i chłodno, zwłaszcza na terenach górskich, gdzie miejscami temperatura może spaść do 6 stopni. Wtorek też, jak na połowę lipca, chłodny, nawet bardzo, temperatura poniżej i niewiele ponad 20 stopni to na wschodzie regionu. I dodatkowym schładzającym elementem będzie dość silny wiatr. A słońce, jeśli będzie się pokazywać, to raczej tylko do południa, potem już przewaga chmur i deszczu. Pogoda raczej nie dla urlopowiczów, także jeśli chodzi o kolejne dni tego tygodnia. Najcieplej zapowiada się tylko czwartek z temperaturą do 28 stopni, ale równocześnie z możliwością pojawiania się popołudniowych burz. A jakie są prognozy na weekend? O tym już jutro. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.